Ojej, jaki tyci chips! Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. A Den ma ich całą paczkę. A Miley ma całą ścianę z Pringles. Jest taka wysoka. Miley na pewno się naje. Wpadłam na pewien pomysł. Mogę chwycić mojego chipsa za pomocą pensety. I obejrzeć go pod lupą. Wow, teraz mój chips już nie wydaje się taki mały, ale tak naprawdę to zaledwie kruszynka. Muszę go spróbować. Ale dobre. Skończyłam. Teraz kolej na Dena. Dobrze. Ciężko otworzyć opakowanie. Może je zakleili? Dziwne. Jak mam to otworzyć? Już wiem. Użyję piły. Z jej pomocą błyskawicznie sobie poradzę. Zadziałało! A teraz podrzucimy paczkę do góry i łapiemy wszystkie chipsy ustami. Ale dobre! Uwielbiam to! Dziewczyny, to było niewiarygodnie pyszne. Auć! To boli! Przepraszam, ale Den chwilowo jest poza zasięgiem. Teraz moja kolej. Mam całą ścianę chipsów Pringles. Uwielbiam je i mogłabym zjeść wszystkie, wszystkie 100 opakowań. Muszę to zrobić szybko, żeby na pewno spróbować wszystkich smaków. Opakowań nie potrzebuję. O tak. A, znowu! Niewiarygodnie pyszne. Naprawdę muszę się ratować. Mam pomysł. Założę kask budowlany. Teraz nie będę się bała puszki Pringles. O rany, moja głowa! Phoebe, wiesz co robić. Zniszczmy tę górę Pringles. Biorę samochód i jazda! Haha! O nie, teraz jestem cała w chipsach i nie mogę wstać. Dobra robota, Phoebe. A teraz Miley ma jedno całe jajko. Den ma 10, a Phoebe aż 100 jajek. To obrzydliwe, nawet boję się myśleć, jak ona to zje. Muszę rozbić jajko prosto do ust. Jest tak obrzydliwe, że na sam jego widok robi mi się niedobrze. Ochyda. Nie lubię tego. Jest tak oślizgłe i paskudne, że nigdy więcej nie chcę tego próbować. Den, teraz ty. No dalej. Ja już? Jak mam zjeść 10 jajek? No właśnie, mam pomysł. Mój sensei nauczył mnie pewnej sztuczki. Pokażę wam. Trzeba podrzucić jajka w powietrze, następnie je rozbić. Gotowe! A teraz wypiję je za pomocą słomki. To obrzydliwe! Ale zrobię to. Fu, paskudztwo! W ogóle mi się to nie podoba. Nienawidzę jajek w każdej postaci, ochyda! Ale udało mi się!
Teraz kolej na Phoebe. Naprawdę? Miałam nadzieję, że posiedzę jeszcze troszkę. Od którego jajka zacząć? Wezmę to. Stój! Phoebe, nie! Co się dzieje? O nie! Cała góra jajek spada prosto na mnie! Ratujcie mnie! Jajka na mnie lecą! To obrzydliwe! Moje włosy są teraz całe pokryte jajkami. Okropność! Phoebe, co z tobą? Wszystko w porządku? Chociaż wiecie co? Nawet w żółtym jej do twarzy. Żelkowe oko. Jest pyszne. Miley ma ich aż 10. A Dan aż 100. Zacznijmy od Phoebe, bo ma tylko jedno. Nie mam nic przeciwko. Spróbujmy. Pyszne. Podoba mi się. Ale chciałabym więcej. No cóż, teraz kolej na Miley. Hurra, jak najszybciej chcę spróbować wszystkich żelkowych oczu. Założę się, że uda mi się włożyć do ust wszystkie 10 naraz. Mogę to zrobić. Mam już 5 żelkowych oczu w ustach, a teraz jeszcze wepchnę kolejne 5. O tak, udało mi się. To jest takie dobre, uwielbiam to. Dan, twoja kolej. Juhu, jestem taki głodny, że z radością zjem 100 żelkowych oczu. Wrzucamy i jeszcze jedno. Dobre. A teraz jeszcze kilka. Haha, jak wam się podobają moje oczy? Pasują mi zielone i żółte? To jest takie dobre, dziewczyny. Jestem niesamowicie szczęśliwy, że mam tyle pysznych żelkowych oczu. Co jest? Też chcecie trochę? Przepraszam, ale włączyłem tryb chciwusa do końca dnia i nie chcę się dzielić moimi żelkami. Zjem je wszystkie sam. O nie! Moja twarz jest pokryta oczami! Stałem się potworem! Dobrze ci tak. Wow, to guma Hubba Bubba jest taka pyszna. Ale Miley ma tylko jedną, Dan ma 10, a Phoebe 100. Zacznijmy od Miley. No dalej. Ode mnie? W porządku. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tej gumy. Tak, tak. Jest taka pyszna. Uwielbiam ją. Chcecie zobaczyć, jakiego dużego balona nadmucham? No to patrzcie. O nie, moja guma! Łapcie ją! Miley, twoja guma jest na mojej twarzy. Fuj, to obrzydliwe. Wcale mi się nie podoba. Co? Moja brew! Wyrwałam sobie brew. Muszę ją szybko przykleić z powrotem. Udało się? Aha, masz krzywą brew! To takie zabawne. A teraz? Udało się? Tak się bałam. Przestań się śmiać, Dan. Lepiej jedz. Muszę szybko pozbyć się wszystkich opakowań. Świetnie! Opakowanie zdjęte, a teraz przeżuję całą gumę naraz.
Fajnie. Nadmucham ogromnego balona. Patrzcie, jaki jest duży. Ekstra. Naprawdę? A co jeśli go przebiję? Haha, Den, masz gumę na całej twarzy. Twój balon pękł. Nie, teraz będę musiał ściągać gumę z buzi. Nie szkodzi, znowu mogę ją żuć. Teraz Phoebe. Nareszcie uwielbiam gumę do żucia, zwłaszcza hubę bubę. Muszę szybko spróbować. Chcę nadmuchać wielkiego balona. Na pewno mi taki wyjdzie. Teraz mogę go zawiązać i przyczepić do krzesła. Teraz mam balon na sznurku. Wspaniale. Chcę mieć dużo takich balonów. Ale super. Udało mi się nadmuchać wszystkie 100 balonów. Ekstra. Patrzcie, nie do wiary. Ja lecę. Pa, pa. Ale tu pięknie. Podoba mi się. Czad, mogę latać. Jaki piękny pączek. Den ma ich aż 10. A Miley 100. Zacznijmy od Phoebe, bo ma najmniej. Z chęcią, mam pomysł. Nie chcę się pobrudzić podczas jedzenia pączka. Zjem go widelcem i nożem. W ten sposób na pewno będę mogła delektować się każdym kęsem i będzie on niezapomniany. Jeśli nie wiecie, czym są maniery, to nie nabijajcie się ze mnie. Ale dobre. Jem go tak ostrożnie. Brawo ja. To było wspaniałe. Teraz ty, Den. Może nie rozumiem czegoś o manierach, ale wiem na pewno, że te pączki są niesamowicie pyszne. Więc muszę je szybko zjeść. Palce lizać. Nie boję się ubrudzić, bo to takie pyszne. Jak fajnie, że dostałem 10 pączków. Będę mógł się najeść dosyta, wspaniale. Teraz kolej Miley. Jestem gotowa zacząć, ale najpierw chcę zbudować z moich pączków najwyższą wieżę pączkową na świecie. Będzie taka wysoka i nierealnie fajna. Na pewno nikt nigdy wcześniej nie zbudował tak wysokiej wieży. Jest już bardzo wysoka, ale zostało mi jeszcze kilka pączków. Będę potrzebować drabiny, aby umieścić resztę pączków na szczycie. Tylko niczego nie dotykajcie. Phoebe, spróbujmy! A, przecież prosiłam! Aj! To nie było miękkie lądowanie. Zniszczyliście moją pączkową wieżę. Ale pączki i tak są super, więc jestem skłonna wam wybaczyć. Nic się nie stało.
Co za miły dzień na przeprowadzkę do pięknego pokoju. O rany, a to miejsce nie wygląda pięknie, masakra. Boję się tu mieszkać. Odejdź. Nie zmrużę tu oka. Trzeba coś wymyślić. Mam już projekt pokoju marzeń. Zróbmy go razem. Jest taki ładny. Co ty na to, Wednesday? Po pierwsze, to jest zbyt kolorowe, po drugie, mam własny plan mojego wymarzonego pokoju, więc na pewno nie zrobimy twojego. Potrzebuję czarnej farby, żebym mogła wyznaczyć granice mojej osobistej przestrzeni. Nie możesz przekroczyć tej linii. Zaraz zamaluję to okropne graffiti. Okej, teraz wygląda o wiele lepiej. Wow, a to tak można? W takim razie ja też pomaluję swoją połowę pokoju, ale najpierw muszę pozbyć się tej paskudnej pajęczyny. Jak to dużo pająków! A teraz mogę pomalować ścianę na mój ulubiony tęczowy kolor. Moja część pokoju będzie wyglądać magicznie. Te okropne rysunki muszą zniknąć. Tu trochę farby i tu trochę. Gotowe. A kto to przyszedł? Sprawdzę. A, to kurierzy przywieźli mi meble. Witam, zapraszam. Witam. Wednesday, wiesz co? Już mi przywieźli meble. Ekstra! Będę miała piętrowe łóżko, a pod nim miejsce na mój własny tęczowy świat. Ostrożnie tam z moimi pluszakami. Wow, nawet na dole wszystko urządzili. Ale super! I nie zapominajcie o kolorowym łańcuchu. Moje poduszki dostałam je od mamy. I mnóstwo popitów! Jest pięknie. Chłopaki, odwaliliście kawał dobrej roboty. Pokój wygląda wspaniale. Dziękuję, do widzenia. A ja pójdę do mojego domku. Mój świat jest taki piękny. Wednesday, wpadaj do mnie. Nigdy w życiu. Rączka potrzebuje twojej pomocy. Przynieś pudło z moimi rzeczami. Tak, to czarne. Świetnie. Zobaczmy, co włożyli do środka. Wspaniale, deski mi się przydadzą do zrobienia łóżka. Ale nie zapomnij o wiertarce. Daj, ja przytrzymam, a ty przykręcaj. Super, a teraz można postawić łóżko. Dasz radę sam? Idealnie. A oto i mój bagaż. W środku są rzeczy, które przypominają mi o domu. Na przykład ta straszna ręka. Lub kość przyjaciela Sema. I mój ulubiony pająk. Wyszła mi świetna dekoracja ścienna. Te półki trzeba czymś zapełnić. Są trochę puste. Przyda się kilka świeczek. Nie czuję się przytulnie bez moich pajęczyn w rogach, więc teraz ją powieszę. Och, moje słodkie pajączki.
Potrzebuję też zasłonki, żeby ukryć się przed Enid. Ręce moich wrogów będą tu wyglądać świetnie. Jak widzicie, nie ma ich już wśród nas. Rączka, pomóż mi wstawić maszynę do pisania. Muszę oddać nowy rozdział książki do piątku 13, więc zabieram się do pracy. W pewnym czarnym, czarnym zamku był sobie czarny, czarny grobek. La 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 la. Cześć, Rączka! Jeśli chcesz, to też ci zrobię manikir. Użyję koloru niebieskiego. Ojej, nie zrobiłyśmy nic z oknem. Trzeba to szybko naprawić. Okno powinno być kolorowe. Super. O rany, jaki przerażający pokój. Dlaczego od razu przerażający? Chyba ci się coś pomyliło. To ty masz pokój, który wygląda, jakby jednorożec źle się poczuł. Zupełnie zapomniałam zrobić ustronne, wygodne miejsce dla mojego ulubionego zwierzaka. Pokocha tę leżankę. I jego ulubione świeże marchewki. Gdzie jest mój kochany króliczek Daisy? Tu jesteś! Witaj, oto twój nowy domek. Załóż kapelusik, słodziaku. Pięknie.
What?
Co? Enid ma królika? A mój skorpion zginął śmiercią tragiczną. Już nigdy nie będę mogła poczuć jego żądła. Rączka, nie dotykaj mnie, muszę się smucić. Zabrałeś moją łzę? Mam nadzieję, że potrzebujesz jej, by mnie sklonować. Dlaczego podlewasz grób mojego skorpiona? Czy ty zamierzasz przywrócić go do życia? Mój skorpion żyje? Teraz jest zombie skorpionem. Jestem taka szczęśliwa, że aż się sobą brzydzę. Uwielbiam ten utwór. Jest niesamowity. Nie ma nic lepszego niż muzyka klasyczna. Co za starocie słucha Wednesday? Ta muzyka całkowicie zagłusza dźwięk mojej ulubionej piosenki. Wednesday, muszę posunąć się do ekstremalnych środków. Po prostu posłuchaj, jaki świetny utwór o miłości. Czuję, jak uszy mi więdną od tej okropnej piosenki. Zaraz ci pokażę prawdziwą muzykę, Enid. Wyłączamy światło. A teraz wszyscy zwróćcie na mnie uwagę. Mam nie tylko wspaniałą piosenkę, ale i taniec. Idealnie pasuje do tej melodii. Wednesday, dlaczego zgasiłaś światło? Boję się ciemności. Włączam je z powrotem, hurra! Rączka, musisz dyskretnie zgasić światło, żeby Enid nigdy go nie wyłączyła. Rączka, ani mi się waż. Robię ci przecież manikir i masaż dłoni. Nie wyłączaj światła. Wednesday, nie dam rady z dwoma rękami. Rączka, przykro mi, ale musiałam cię wyeliminować. O nie, rączka idzie do mojego królika. Pogłaszcz go, ale delikatnie. Jaka fajna gra! Burczy mi w brzuchu. A to oznacza, że jestem głodna. Muszę coś zjeść. Zamówię sobie całą lodówkę pełną smakołyków. Świetnie! O, jest mój kurier. Już biegnę! Już biegnę!
Witam. Chodź za mną, możesz postawić lodówkę tutaj? O, tutaj. Dziękuję. Do widzenia, panie kurierze. Wreszcie można coś zjeść. Co ja tu mam? Wow, moja ulubiona guma, ale super, zaraz jej spróbuję. Pyszna. Napój gazowany, odlot. To jest to, czego potrzebuję. Pracowałam tak dużo, że zupełnie zapomniałam o jedzeniu. Muszę pilnie znaleźć coś do przekąszenia. Co jest w mojej walizce? Jak na razie tylko ogromna warstwa kurzu. Wow, zachowały się tu moje ulubione żelkowe oczy. Są pyszne. Rączka, przynieś mi coś do picia. Wspaniale, mam nadzieję, że to świeża krew. O tak. Enid, nie bój się, to tylko sok wiśniowy. Brakuje mi dobrej zabawy. Chcę urządzić imprezę. W tym pudle jest wszystko, czego potrzebuję. Kula dyskotekowa na fajną imprezkę. Pięknie. A co będzie, jeśli nacisnę tutaj? Wow, ale czad! Muszę zawołać koleżanki. Dziewczyny, wpadajcie do mnie! Mam tu małą bibę. Kocham was i czekam. O, czy to one? Tak szybko? No siemka, Sophie i Rachel. Poimprezujmy w moim nowym pokoju. Włączam muzykę. Super, tańczymy! Zróbmy sobie selfie na pamiątkę. Jesteśmy takie piękne, Enid. Twój pokój jest odlotowy. Dzięki, daj poprawię ci makijaż. Enid, kim jest twoja sąsiadka? W tamtej części mieszka Wednesday. Co się dzieje? Po prostu cichutko podejdźmy i zerknijmy. Rachel, ostrożnie, nie wiem, do czego może być zdolna. Cześć wszystkim! O matko! Casey, jesteś strasznie zabawna w straszeniu ludzi. I znowu odleciała. Dobrze, że Jessica nadal jest ze mną. Tylko mnie nie zjedz, proszę! Czy ona już odleciała? O rany, Wednesday, nie! To moja przyjaciółka Jessica, chcę cię poznać. To dla mnie? Nie mogę w to uwierzyć, to takie słodkie. Usiądźmy razem. A dla pajączka mam tu kapelusik. Będzie wyglądało o wiele ładniej. A dla ciebie, Jessico, mam wspaniały strój. Świetnie wyglądasz w tych włosach i różowej sukience. Troszkę dodatków. Wow, jesteś taka piękna. Super jest spędzać razem czas. Mam też kilka ładnych spinek do włosów dla Wednesday. No proszę. Dobra, ale nie rób więcej takich oczu, bo od tych słodkości może mi się zrobić niedobrze. Enid, jesteś taka ciepła. Troszkę mi się to podoba.